Twoje oczy mienią się jak słońce na Wiśle rano. Wiem, co mówię, bo z bliskiego widzę co dzień to samo. Proszę nie czy obowiązku, by napisać. Sama chłopa i C. Odbijemy. Będziemy ją traktowali jak Blake.
Jesteś rozciągnięta?
Jestem.
Jejo.
Wyrobimy tu normę. Wait. O. O Jezu. Nie damy rady, nie, nie damy rady. Jak to wyeksujesz na raz, to wybaczę ci...
Jaką ja mam minę!
No bo to mówili, że Meneluwa najgorsza.
Nie, nie będę tego
Anka powinna zadzwonić, powiedzieć: cześć małpa, były domy za sto dwadzieścia koła, kupiłam ci jeden.
Proszę, zostaw mnie.
Ja znam życie, ja mogłabym z wami sobie pogadać. Jeszcze sobie pogadamy. Czy Wronek ma penisa? Nie, cipę ma.
Aha. Bo Kasia ma na, teraz zobaczyłem na opisie
Policja będzie miała, to git.
Ja to mogę, Mogę kupić za pięć milionów na ten moment.
Zostaw mnie!
To kupuje pan.
Zostaw mnie!
Kupuj, kupuj. To kupuj.
Spokojnie, przyjacielu, przyjdzie taki okres, kiedy Sobie, kiedy...
No, Mam plan! Kumulacja lotto, kurwa, zbieram kupony!
dziewięćset osiemdziesiąt po raz drugi.
Kurwa, fajnie, by w każdym mieście miał firmę.
Otwieramy totalizator sportowy.
dziewięćset osiemdziesiąt po raz trzeci.
Albo katalizator? Chuj wie.
Pisze, że nie zatrąbisz.
E, Damian, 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 czy ty piszesz, że ja nie zatrąbię? Ja nie zatrąbię? To już na pięć sekund trąbię. pięć, cztery, trzy, dwa.
TikToka!
Ej, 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 ej! Uwaga!
Ale mnie to wkurwia, widziałam jakieś takie streamy na, na tym, na TikToku i tapujemy, tapujemy, zaraz ci coś pokażę, ale nie, jeszcze nie, kurwa, i chuj ci w dupę w ogóle.
Rozpoczynam konkurs. Każdy, kto teraz da suba, o, ma ode mnie obserwację, wchodzimy na konto.
No kota jest na korcie tenisowym, aktualnie tutaj jest, y, że tak powiem, impreza, ale po tej imprezie...
Plekę robimy, wiesz?
Okej, po tej imprezie trzeba złapać tego kota, kurwa, znaleźć kebab, kurwa, i go tam nadziać na ten róż jebany, bo już, kurwa, nie mam ochoty słuchać o jakimś, kurwa, leciku.
To kota?
Tak.
Zwierzę chcesz porywać?
Tak. Chcę rozjebać, kurwa, je. Przy okazji, Przy okazji jest dwójka dzieci, kurwa, sprzed Białoruś.
Wszystko w porządku? bratku? Ja pierdolę, co ty gadasz, nie mów tak, kurwa. Tak się nie, nie można tak mówić.
Wszystko można.
A to co, ty potrzebujesz, kurwa, pomocy z kotem?
Nie.
mister Bombastic.
Dzięki.
Side eye.
Jebany betoniarzu.
L K S to stara kurwa jest.
Anderson?
Nie, no cię
No tak średnio.
Wygrałem też... Yy, wygrałem też randkę z organizatorką, wiadomo.
Um, po raz drugi?
Tak.
Okej. Kiedy?
Mówił dla was Andrew Shelby.
Kurwy. Nie wiem, odezwę się.
No dobra.
No dobra, to jakby on potem podjechał do mnie, żebym ja
Nie no, nie dostanie F C K to dziecko, jakby chuj, chuj, chuja w te dziecko, <laughs> znaczy inaczej. Chuj, chuj mnie to dziecko interesuje, o. Eee...
A co ty kurwa, ten, kupiłeś karton kawy i koszulkę w gratisie dostałeś?
Stary, kurwa, jestem przygotowany aerodynamicznie do tego turnieju.
Siemano.
Po, potem z kartonu po tej kawie by se czeburka okleił.
Jacobs, Kronung.
Ktoś wydaje numerki, czy
Mówcie na mnie mucha od dzisiaj.
Tu są przy mnie, można brać.
No i pan...
Ale to oksy masz kurwa szybkie.
No i pan mucha bzz, bzz, bzz.
Albo szerzej, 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 kurwa! Szerzej piłkę widzisz.
Startuj, startuj, startuj! Nie wiem, jak to było blisko, ale kur... bliżej chyba nigdy w życiu nie było.
mister Bombastic.
Dzięki.
Side eye.
Jebany betoniarzu.
L K S to stara kurwa jest.
Anderson?
Nie, to się...
Jeffy jak był wagasem, to był takim zjebem. A policjancie jest kurwa G. Szybki, ty chcesz
To jest kompetentna osoba do tego, żeby...
No wygram turniej, kurwa, dzwonić do mnie będziesz, spierdol! Śmieć jebany.
Teraz proszę powiedzieć, tutaj mam pytanie do y, funkcjonariusza.
Ja p...
Nasze kamery przez, y, przez
Kur... Dobra, chill, chill.
Dobra, tylko nie wiem, czy trzech czy na dwóch w końcu, a czy na trzy, czy na cztery.
Ciężko nie, ciężko nie zauważyć.
Ukradłem policji samochód. Yeah, fura za dwa bajki, elo kur... moja. O kurwa. Co jest? Dobra, śpię tam, tam śpię. Robimy razem jedzenie. Jedzenie robimy razem, albo zamawiamy, ale takie feed jedzenie. Chodzimy na siłownię trzy albo cztery razy w tygodniu.
Nie nic.
I Robimy...
to moje.
Robimy formę na przedłużanym. Co wy na to? Nie trollface, będę, będę kurwa...
Oła, kurwa.
Kurwa, ten śmigłowiec, widzicie go? Ja nie wiem, ja spierdalam do mieszkania, chowam się.
I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy.
Warkoczyki, dołeczki, baby Bambi in real life. Nie jestem taka shy, chcesz pokażę ci mój świat. Jest to jeden z